Tam później wozem jakimś takim platformą przewieźli swoje bagaże, jakieś tam sprzęty drobne mieli. No i dotarli do tego pensjonatu, który oferował tam za odpowiednią opłatą pobyt i wyżywienie. No i teraz prababcia przekazała pradziadkowi, żeby się rozglądał i żeby jakiejś pracy szukał. A muszę tutaj powiedzieć Państwu, że zarówno pradziadek, jak i prababcia byli dwujęzyczni, perfekcyjnie mówili po polsku, jak i po niemiecku, no bo musieli po niemiecku mówić, bo jak do jakiegoś urzędu szli, to było to obowiązkowe, a prawdopodobnie nawet do szkół, do których chodzili. Tam też był preferowany już wówczas w okresie ich młodości język niemiecki. Z tego też względu prababcia umiała pisać i normalnym pismem, i gotykiem, i po polsku bardzo dobrze i, i nawet ortograficznie, co podziwiałem u niej, no bo okres nauki trwał krótko. A miasto Berlin wtedy rozwijało się też bardzo dynamicznie, no stanowiło główny ośrodek administracyjny i zarządczy cesarstwa. Rozwijały się różne firmy, no i pradziadek chodził i się zastanawiał. No ale jak ten okres zastanawiania przekroczył rok, to prababcia zaczęła się niecierpliwić, bo mówi, to już jest za długo, bo tutaj z tego słoja już widać, że tutaj wypływają środki, a ona nie lubiła wydawać. Dosyć taka była oszczędna i zapobiegliwa, ale tego chyba ją nauczyła młodość i trudny okres początków tej firmy, bo to w człowieku później pozostaje, ta zapobiegliwość i oszczędność. No ale tam do nich docierały informacje, docierały gazety. No i kiedyś ktoś ze znajomych toruńskich, którzy wiedzieli, że oni tam zamieszkują pod Berlinem, przysłał im gazetę z Duisburga, w którym pewna wdowa się ogłaszała, że chce sprzedać budynek kilkupiętrowy, mieszkalny, z oficyną, z podwórzem i oficyną. W tym budynku znajdowały się pomieszczenia sklepowe na parterze i, czy, i ona chce to sprzedać dosyć korzystnie, bo cena ma wynosić tylko około stu tysięcy marek w złocie. No i czy prababcia i pradziadek nie chcieliby tego nabyć, bo mogliby sobie założyć tam sklep, a jest to przy jednej z poważniejszych ulic, bowiem posesja ta była przy, położona przy ulicy Kronprinzstrasse, a to oznacza przy ulicy Cesarskiej, Kronprinz. No i prababcia mówi do pradziadka, wiesz co, tam jedziemy, do Duisburga, tym bardziej, że tam znajdowały się zakłady przemysłowe. To mówi, ty pójdziesz do pracy, do fabryki, a ja spróbuję zagospodarować ten budynek, żeby on zaczął przynosić dochody.